Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy.
G K S Tychy pokonuje Arkę Gdynia jeden do zera. Konrad, sporo wybroniłeś, ale też mam wrażenie, że trochę zaczarowałeś tą bramkę. Czy to zaklęcie było podobne jak w meczu z Termalicą? No bo szczęście też trochę dziś na pewno pomagało.
Na pewno, na pewno tak. Dużo szczęścia, ale też uważam, że cała linia obrony zrobiła dobrą robotę. Uważam, że graliśmy z bardzo dobrym przeciwnikiem. Nie mówię tylko dlatego, że gdzieś tam kiedyś tam grałem, ale, ale uważam, że naprawdę sporo, sporo problemów gdzieś tam nam stworzyli w różnych sytuacjach. Wybroniliśmy się, zagraliśmy na zero i to dziś jest najważniejsze, ale, ale nie do końca też uważam, żebyśmy już byli na takich torach, jakbyśmy chcieli. Były momenty, ok, ale, ale dużo było też takich momentów, które naprawdę trzeba wyeliminować i poprawić, żeby, żeby w następnych meczach i gdzieś ta gra lepiej wyglądała i żebyśmy przede wszystkim wygrywali, bo, bo, bo o to chodzi, tak?
Były momenty, były też sytuacje. W pierwszych minutach okazja Sebastiana Stebleckiego, natomiast no, z przebiegu gry Arka sobie sporo tych sytuacji stworzyła i trochę mieliśmy problemy, żeby pod tą bramkę gości się przedostać.
No tak jak wcześniej powiedziałem w pierwszym pytaniu, że dziś naprawdę uważam, że Arka e, prezentowała e, dzisiaj dobry poziom. E, grali szybko, gdzieś tam kombinacyjnie, e, próbowali dużo takich prostopadłych, dużo dośrodkowań, gdzieś tam pojedynków jeden na jeden, ale tak jak powiedziałem też, że dziś naprawdę uważam, że obrona z meczu na mecz gdzieś tam pokazuje, że, że potrafimy nawet w trudnym momencie się wybronić, odpowiedzieć jakąś kontrą, jak te mecze się tak nie układają, jakbyśmy chcieli, bo no nie zawsze będzie tak jak z L K S-em czy z Arką w Gdyni, że gdzieś tam te mecze w naszym wykonaniu były dobre, ale uważam, że przede wszystkim punkty się liczą i tyle, jedziemy dalej.
Grało ci się trochę łatwiej niż przeciwko Resovii, bo to był trochę taki specyficzny mecz. Ta piłka częściej była chyba w powietrzu niż po boisku krążyła. Dziś często mieliście okazję, żeby tą piłkę wyprowadzić przez obrońców i to chyba taki styl, do którego trochę przyzwyczailiśmy już kibicach, kibiców, szczególnie w tych pierwszych spotkaniach tego roku.
Na pewno staramy się nad tym pracować na treningach i, i chcielibyśmy tego jak najwięcej, tak? Wiadomo, że nie można też przesadzić, bo, bo gdzieś tam trzeba wyważyć pewne, pewne rzeczy podczas meczu. Dana sytuacja i ustawienie przeciwnika nieraz zmusza do tego, że po prostu trzeba zagrać dłuższym podaniem, a, a, a kiedy można, kiedy można, to będziemy na pewno starali się grać i, i gdzieś tam przede wszystkim chcielibyśmy, żeby ta gra też była milsza dla oka, tak? Nie tylko takie mecze właśnie jak w Rzeszowie, Ale żeby też gdzieś tam te mecze były takie bardziej piłkarskie, w których będziemy na pewno też chcieli dominować, ale kiedy, kiedy trzeba gdzieś tam się cofnąć i bronić, to też robić to skutecznie, tak jak w ostatnich trzech meczach. No i tyle, tak? Najważniejsze, mówię, trzy punkty wygrana na zero z tyłu. Moje drugie, a z Adrianem już trzecie jako drużyna, więc, więc tylko bić brawo, jeśli chodzi o tą grę defensywną, tak? Ale tak jak mu powiedziałem, że dziś trzeba z, z przodu więcej, więcej gdzieś tam argumentów takich konkretnych, żeby, żeby ta gra po prostu lepiej wyglądała.
No i Kuba Piątek zagrał kilka minut na, na zero z tyłu, ale do tego już nie wracajmy. Ostatnie pytanie o tabelę. Konrad Jałocha bardziej patrzy w górę tabeli, czy, czy cały czas gdzieś odwracacie, odwracacie się za siebie?
Znaczy uważam, że trzeba patrzeć i w górę, i w dół, tak? Że gdzieś wiadomo, że jak jest możliwość i, i gdzieś tam do, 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 doskoczyć do, doskoczyć do czołówki.
Łukasz Grzeszczyk ma jak zawsze najwięcej do powiedzenia. Poczekamy, jak Łukasz przejdzie. Łukasz sobie już porozmawiał, więc wracając do tego pytania, na, w górę tabeli czy jednak w dół?
Mówię, patrzy, musimy patrzeć i tu, i tu. Jak jest szansa zaatakować, będziemy robić wszystko, żeby zaatakować i, i walczyć o te dwa pierwsze miejsca premiowane. A jeżeli się to by nie udało, choć wierzę w to, że się uda, jestem o tym przekonany nawet, więc y, będziemy też patrzeć, żeby nie, nie wyskoczyć z tej szóstki i, i, i gdzieś tam cały czas konsekwentnie punktować. No i o to chodzi.
Superbet, sponsorem głównym G K S-u Tychy.